Czapki, hełmy i mundury. Galeria zlokalizowana przy ulicy Gołębiej 5 w Krakowie to idealna propozycja dla osób, które chcą poznać historię wojen w trochę inny, nieksiążkowy sposób.
Znajdujemy się przy ulicy Gołębiej 5, kamienicy zabytkowej Morów. Oczywiście piękne wnętrza odrestaurowane i stąd ten właśnie pomysł, żeby w tym miejscu zorganizować tą naszą piękną wystawę. Najważniejszy jest zamysł, dlaczego kolekcja powstała. Całkiem z prozaicznych powodów, ponieważ właściciel kolekcji jest pasjonatem i ciekawym historii wojskowości. Przypadkowo znalazł ten hełm, który widzimy, u gospodarza karmiącego kury domowe. Była taka umowa, że dostanie w zamian nowy garnek karmienia kury, a hełm pozostanie w kolekcji pana Darka. Tak się zaczęło. Natomiast pozostałe eksponaty już po kolei była to droga pozyskiwania poprzez kontakty kolekcjonerów, poprzez zakupy, poprzez udział w aukcjach. Tak się zrodziła kolekcja w ilości około 400 eksponatów.
W świecie mitów i w czasach magii, kiedy grodem Kraka rządzili królowie, w małej piwnicy przy Grodzkiej 50 powstała karczma wyjątkowa, przeznaczona tylko dla czarodziejów. Niewątpliwie najbardziej magiczne miejsce w naszym mieście, gdzie możemy poczuć się dosłownie, jakbyśmy odwiedzili Harry'ego Pottera. No i oczywiście spróbować jego ulubionych eliksirów.
Na wschodzie, Chiny, Japonia, jest mnóstwo lokali tematycznych. Ludzie lubią lokale w jakimś temacie. Natomiast Europa ma dość takich sieciówek, takich samych kawiarni. Więc chciałem stworzyć miejsce, które będzie inne. No i tak powstał Dziórawy Kocioł, dlatego że świat magii, myślę, jest każdemu bliski, szczególnie osobom młodym. Lokal jest inspirowany opowieścią o młodym czarodzieju. Można tu znaleźć oczywiście kremowe piwo, dymiące eliksiry oraz gadżety licencjonowane, które myślę, że przyciągają dużą część dzieci i młodzieży, bo w niewielu lokalach w Polsce można kupić sobie różdżkę.
Oczywiście słynne kremowe piwo, jest to taki nasz autorski przepis na kremowe piwo, jest to mleczny napój, więc także dla dzieci na bazie mleka, karmelu, takich magicznych przypraw, znanych tylko naszym tutaj czarodziejom. Eliksiry, które oczywiście dymią, buchają, można oczywiście paszteciki dyniowe, czyli takie klasyki powiedzmy z książek o Harrym Potterze, ale także bardzo dobre ciasta, bardzo dobre jakieś tarty, przekąski oraz kanapki, także żeby też nasycić się czymś magicznym.
A dziś cofniemy się w czasie do roku 1890. Zobaczymy, jak wtedy mieszkali mieszkańcy podkrakowskich wsi. A to wszystko za sprawą tworzonego przez spółkę Nowa Huta Przyszłości skansenu w Branicach. Chodźcie.
Urodziłem się tutaj w tym domu. Mam dużo wspomnień, oczywiście to nie ma na tyle czasu, żeby o wszystkim rozmawiać. Natomiast ten dom został wybudowany w 1890 roku na miejscu starego domu, który uległ spaleniu. Urodziłem się zaraz po wojnie. Pamiętam czasy powojenne, będąc jeszcze dzieckiem, zupełnie inaczej się żyło niż teraz.
Ja się wprowadziłam w 75 roku do męża. No, ulubione miejsce no to zawsze była kuchnia. Wszystko, całe życie spędzało się wszystkie dni w kuchni. Czy święta, czy codziennie, to nawet dzieci wspominają, że przychodziły do babci na śniadanie, bo tu była i teściowa, i mama, i wszyscyśmy razem byli i wszyscy się dziwili, jak my możemy tak żyć, czy się nie kłócimy.
Sierpień będzie nasz. Leniuchowanie na trawie, pyszne jedzenie, wspólne ćwiczenia, a to wszystko przy dźwiękach Kraków Culture Summer. Pierwszy w tym roku piknik krakowski zawita już 6 sierpnia do Parku Jordana. Zaproście rodzinę, przyjaciół i sąsiadów. Na wydarzenie niezmiennie zaprasza Miasto Kraków, KBF oraz Zarząd Zieleni Miejskiej w Krakowie.
Rak krtani jest jednym z najczęstszych nowotworów w naszym zakresie, czyli chirurgów głowy i szyi, wyłączając gałkę oczną i choroby samego mózgu. Jeżeli chodzi o tą zachorowalność, to on stanowi wśród mężczyzn, znajduje się na piątym miejscu wśród wszystkich nowotworów i jest to około 2500 zachorowań w ciągu roku w Polsce tylko. Czyli jest to bardzo dużo. Te osoby, gdyby odpowiednio stosowały profilaktykę lub zgłosiły się odpowiednio wcześnie do badania, mogłyby uniknąć bardzo nieprzyjemnemu leczeniu, któremu muszą być poddani, aby ratować życie. Jeżeli chodzi o właśnie taką jakby wskazania dla pacjentów, to przede wszystkim chcielibyśmy zwrócić uwagę na to, aby pacjenci z objawami, które może za chwileczkę o nich wspomniemy, są niebezpieczne, zgłaszali się odpowiednio wcześnie. Uważa się, że taki system trójkowy, czyli 3 tygodnie utrzymujący się ból gardła, 3 tygodnie utrzymujące się pieczenie w okolicach jamy ustnej, 3 tygodnie utrzymujący się objaw jak uczucie ciała obcego w gardle, że już nie wspomnę o chrypce czy problemy z połykania, to jest praktycznie obowiązek, aby zgłosić się do laryngologa.